Jak to się stało, że kiedyś wybór padł na hydro, teraz Yara?
Zawsze byliśmy innowacyjni, a wy byliście ludźmi, firmą, która z trendem szła i proponowała dobre rozwiązania. Zawsze wierzyłem w to, że żywność musi być zdrowa. Zawsze się zastanawiałem, dlaczego niektóre nawozy są tanie, niektóre są drogie. Wielu mówiło, o drogie, szkoda wyrzucać pieniądze, ale to mi nie dawało spokoju. I dzisiaj myślę, to co zresztą promujesz, że przy tej produkcji trzeba liczyć grosze czy złotówki.
Mhm.
I wydaje mi się, że tak,
No jak sprzedajemy za, na kilogramy, to pytanie, jaki koszt jest na kilogram?
tak i ja od wielu lat jestem przekonany o tym, że dobre rozwiązania to są niskie koszty, to jest duży uzysk handlowy, jednostkowy, tak, zdecydowanie tak.
Mhm. Jednostkowe koszty. Paweł, ja ci mogę pogratulować. Ty masz tutaj koszty nawożenia na poziomie pięciu groszy niecałych.
<laughs> No tak, koszty nawożenia są, trochę jest też to twoja zasługa, bo tak cały czas przez ten telefon albo na polu mówisz, że, że za dużo wyrzucamy pieniądze i trzeba kupować z Yary, żeby było taniej. Uwierzyłem, ale faktycznie widzimy, że, że te rozwiązania są fajne i dają efekty i te nawożenie tak jest, jak mówisz, pięć groszy to jest koszt.
Paweł, dziękuję za rozmowę.